A więc jesteśmy na 16. edycji wystawy koni zimnokrwistych w Tucznej. W tym roku pierwszy raz oprawa przy zalewie. Rozmawiamy z organizatorem tej imprezy, wójtem gminy Tuczna, Zygmuntem Litwiniukiem. Panie wójcie, prosimy o kilka słów tego, co tu się wydarzyło dzisiaj.
Tak, to już 16. wystawa z jednoroczną przerwą w związku z pandemią, także dzięki lokalnemu hodowcy Zbigniewowi Sokołowskiemu, który jest zapaleńcem w tej branży. Od pierwszej praktycznie wystawy współorganizujemy wspólnie i możemy dzisiaj po raz 16 się spotkać. Natomiast obserwuję, że z roku na rok jest coraz więcej osób odwiedzających naszą wystawę. No już jest problem nawet z ustawieniem samochodów, dlatego też między innymi przenieśliśmy wystawę z lokalizacji boiska szkolnego w Tucznej tu na taki 35-hektarowy obszar, który jest własnością gminy i możemy dowolnie wykorzystać tą powierzchnię. No tegoroczna, tak jak mówiłem, chyba najwięcej osób przyciągnęła, no pogoda też dopisała, także niemal 30 koników w kategorii klacze i ogiery zostało ocenionych, ale też trzeba podkreślić, że to jest też taki efekt edukacyjny, ponieważ przy omówieniu zasad oceny wiele rzeczy można się ciekawych dowiedzieć na temat właśnie zasad oceny, budowy konia, kroku konia w biegu, w stępie, w kłusie. Także jestem bardzo zadowolony z tej imprezy. Chyba największa w naszej gminie. Też lokalizacja jest fajna, bo zalew, który przyciąga dużo osób chcących skorzystać z plaży. Też widzę, dzieci świetnie się bawią i to jest budujące.
No cieszę się bardzo, bo wystawa naprawdę była fajna. No i cieszę się, że my jako Lublin112 znowu mogliśmy tutaj uczestniczyć w tej wystawie. No i oczywiście będziemy za rok, jeżeli taka się odbędzie, a zapewne odbędzie, prawda?
Tak jest. Pierwszy weekend sierpnia, pierwsza niedziela sierpnia jest to zarezerwowany termin dla wystawy koni zimnokrwistych w Tucznej. No w tym roku była to wojewódzka wystawa pod taką nazwą, ponieważ Urząd Marszałkowski Województwa Lubelskiego wsparł finansowo wystawę, z czego się bardzo cieszymy.
Dobrze, dziękujemy bardzo serdecznie. No i wszystkiego dobrego.
Tak?
Szczególnie z okazji urodzin, które dzisiaj pan wójt ma.
Tak jest, dziękuję.
Także od redakcji wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
A więc ponownie tutaj z Wojewódzkiej Wystawy Koni Zimnokrwistych. Tym razem rozmawiamy z jednym z organizatorów tej wystawy, tutaj lokalnym hodowcą, byłym przewodniczącym Rady Gminy Tuczna, panem Zbigniewem Sokołowskim. Panie Zbigniewie, proszę nam tu opowiedzieć o tej wystawie coś w tym roku.
Co to za wystawa, jak to się odbyło wszystko?
Bardzo się cieszymy, ja również i ja myślę, że pan wójt też i wszyscy, którzy byli zaangażowani w organizację kolejnych wystaw i tej obecnej, z frekwencji, z tego, że tak wielka rzesza publiczności do nas chce przyjeżdżać co roku, chce się z nami wspólnie bawić, chce oglądać te piękne zwierzęta.
Tak.
Jeżeli chodzi o stronę tą hodowlaną, to bardzo się cieszymy z promocji koni, szczególnie koni zimnokrwistych, bo to jest główny nasz cel. Nie jest naszym celem, to nie jest wystawa kwalifikująca do jakiegokolwiek dalszej części, czy czempionatu, czy czegośkolwiek. Wystawa jest sama w sobie i ma na celu promocję koni zimnokrwistych. I ja jestem zdania, że to zadanie spełniamy w 100%, że ta promocja jest, konsolidacja między hodowcami też jest, ponieważ jest u nas wyjątkowa atmosfera, to na pewno robią też goście, organizatorzy po części, ale i hodowcy, którzy przyjeżdżają. Wszyscy doskonale się bawią, jedni drugim pomagają, bardzo nas to cieszy. Przygotowujemy się do kolejnych wystaw, bo warto, biorąc pod uwagę, jak wielu ludzi dzisiaj do nas przyjechało.
Bardzo,
Myślę, że kolejne imprezy będą równie udane.
bardzo serdecznie panu dziękuję. Cieszę się, że my jako redakcja Lublin112 jesteśmy z wami chyba prawie od początku. No.
Oczywiście i bardzo się cieszymy z tej współpracy.
Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.